Ogon w górę. Trzecia pięćdziesiąt pięć. Lecimy. <laughs> Ty to jesteś czujny koteł jednak. Siemandero! Na wschodzie słońca nad polskim Morzem Bałtyckim. Witam wszystkich serdecznie na kanale Adi Wejherowo. Dzisiaj co? Kolejny dzień poszukiwań plażowych z Arturem. Artur G T, tam z daleko. Przyjechaliśmy, bo po prostu yy, wczoraj była pogoda. Ludzi widziałem na kamerach, leżało totalne zawalenie. Dzisiaj ma być burza. Zresztą patrzcie, jak to się zbiera. A przeczucie mam takie, że coś może być fajnego. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Stefana ogon był petardinho. Deus jest. Sito jest. Lecimy. Timelapsy. Ja mam depozyt. Chrustu! <laughs> Pierwszy strzał na oko. Depozyt chrustu. <laughs> No. Pierwszy fancior. A tutaj było chyba posiedziane trochę. Są butle, jest dwadzieścia groszy. Tu widziałem o zapalniaczkę na oko. Yes, Skeletor. A ta zapalniczka? A, pali. Ale fajna. Mój klimat. Ziko wpada. Trochę śmieci leży. Trochę śmieci leży, ale takie moje porównanie. No tu jakieś dzieciątko chyba zostawiło. Nie wiem, czy rodzice nie zauważyli. Ale w porównaniu do Sopotu, do Gdyni, no to to jest bajeczka, nie? To jest naprawdę bajeczka. No bo Ziko jeszcze jest sygnał. <laughs> I jest piątka. I jest petardzionia. Pierwsza piątunia dzisiaj, czyli już mam sześć dwadzieścia jeden, godzina czwarta pięćdziesiąt, równo piąta. Równo piąta na zegarku. Pięknie. Hmm. Grzech by było nie wziąć, co? Jeszcze z koreczkiem. Także otwieracz do winka jak najbardziej zabieramy, bo się przyda. Tu sygnał jest ładny.
Ja, jak mówię, że jest ładny, to jest ładny. Ty, Artur! Artur! Widziałeś, jaki Czarnobyl idzie? No. Kurde, patrzcie, co tu się zbliża. Słabo. Przy takiej cegle. <laughs> Ze starego pruskiego muru. <laughs> Ze starego pruskiego muru. <laughs> Piękna, błyszcząca polska dwójeczka. Pięknie. No i fajnie, jest kolejna. Ładny, ale taki podpadający, ale ładny. Jak jest podpadający, ale ładny, to jest Ziko. Ja pitole. Ale to się zbliża tu do nas. Idzie coraz bliżej. Arno się zbliża. Ale chyba wiecie co? Plaża mnie kocha. A wiecie czemu? No zobaczcie. Love! Love <laughs> Adi! I kolejne, kolejne dwa Ziko. Arturo też mówi, że fajnie już trafił. Tam widzę, jakiś metaloszukacz przyszedł. O, i dwójeczka wpada, okej. Jezus, co ty przeżywasz?
Nie ma.
Co masz?
O, czekaj.
Się kończy, się kończy. Nie mów, że ty z cukru jesteś, bo cię kurwa napadną. <laughs> On się boi. Przecież to wszystko już przeszło, Artur.
Patrz.
O kurde, dziewięć.
Dziewięć.
No. No to ładny, ładny depozycik. Tak. Ale jak? Tam daleko, tam daleko. Patrzcie, ja pitole! <laughs> O kurde!
To my, to my!
Ale to daje, ja! Nie no, już teraz po wszystkiemu. No i tak będzie mokrzy i tak. Koniec, no zobacz, co to się dzieje. Ale przyszło, ale lunęło. Ja mam tu dwa fanty na oko. To to nawet nie wiem, co to jest. Flix. Nie wiem. Ty! Ale mam fanta na oko. Co ci przypomina? No ale kolorem.
A! Gdzie jest Adam?
Gdzie jest Adam detektorysta?
Patrz na buty!
<laughs> Mistrz mokrego podkoszulka normalnie. <laughs> Nie no, to już i tak jest bez szans na cokolwiek. Także łazimy dalej. Artur, mam najlepszy fant na oko. Najlepszy fant na oko. <laughs> Ale mam petardę. <laughs> I mój rozmiar. Nie wierzę.
<laughs> Klapki, skiety, klapki, skiety, skiety, klapki, skiety, klapki, skiety, skiety, klapki. <laughs> Biedronka! Walczę z tymi, walczę. Ziko. Ojej, jest Ziko. Wiecie, co jest fajne w tym, jak, jak deszcz pada, w chodzeniu w deszczu? Patrzcie, to jest wszystko, kurde, tak totalnie mokre. Ale że widzisz, jak idziesz po swoich śladach, tak? Czyli możesz sobie takie szlaczki zrobić i nie wchodzisz w te same miejsca. A łopatek tu jest. Tu łopatka, tu dwie łopatki. Jest, wyskoczyła. Ale tu się śmiałem. O, z tego tutaj. Ja się śmiałem, a on tu ze mnie się śmiał. <laughs> Jaka uśmiechnięta mina. Co to jest jakiś, kurde. Bi, bi, bi. Gdzie jest dwójeczka? Gdzie ona tu jest? Widzę ją, widzę. Dawaj tu do mnie. No, petardziunia. Trafiłeś w dwóch miejscach?
No, tu, tu była dwójka, tu masz piątkę, nie?
A. Ja pitole. Ja, wa ja ważę sto kilo, ale moje ciuchy to już ważą chyba, no, następne dwadzieścia.
Mówię, powinien być mokry, to jak nie powinien. Katastrofa, była to dwójka. Jeszcze tu. Znowu, gdzieś tu wyjść.
Masakra, nie? Nie ma nic już suchego.
Już nie damy rady.
Jesteśmy tak mokrzy, no zobaczcie, to jest <laughs> Armagedon.
Armagedon pogodowy. Armagedon, nie?
Jedziemy na tą karmię.
Ja nie wiem, no zobaczymy, nie?
No co mamy innego do roboty teraz?
<laughs> Jedziemy na karmie?
Jedziemy, jedziemy, o!
Jeszcze piątunia na wyjście.
To już nawet nie chcę ostrzyć, kurde.
No, ja już też, katastrofa, daj spokój.
Tak jak mówiliśmy. Idziemy do karwi. Jedno szczęście, że Artur miał w samochodzie kurtki, kurde. Się te ko...
Zorganizowani ludzie z morza są, a jak?
Jo, koszulki ściągnięte, chociaż buksy cały czas mokre.
Fryzura fresh.
<laughs> Broda fresh, ale cieplej się zrobiło zaraz w tej kurteczce.
Czapka się już nie dawała do noszenia. A, tak przyjemnie.
Także mykamy karwie teraz. Będziemy sobie tutaj trochę karwie robić. Ara. <laughs> To zaczęło znowu gnoić, nie Artur? Ale tu spotkaliśmy kolegę. Grajek!
Graj.
Grajek! Grajek z Simplexem. Przyszedł już z tamtej mańki. Ma tam około dychy nazbierane. Także kogo, Grajku, pozdrowimy na filmie? Lucynkę?
Kaniusie.
Haniusie? <laughs> No to pozdrawiamy Hanię. Pozdrawiamy Hanię, żonka.
Tak.
Serdeczne pozdrowienie.
Też zbiera.
Tak? Dla małżowinki Hani. Najlepszego, dobra. Lecimy, żółwolek.
Trzymaj.
No ejo. <laughs> Artur, chodź.
Co?
Chodź, kurwa.
Kurwa się śmiesz, że dupa do śmiecia, kurwa. Ja ty, jakiś szał, ej. A to jak śmieć wyglądało, ej.
No, ja, ja pitole, co to jest?
Ja. Ja. Zobacz to ty, jak zawinięty w lemoniadę, czy co to?
Ja, kurwa.
Ten to ma farta, ej.
O, jeszcze jakaś kartka.
Ty, tak to można kopać, panie.
Czwartek.
A ja tu pięćdziesiąt groszy dwa razy.
Ja.
To dobra, to nam tu szybko w kocie.
Stuwa. Ja pitole. Pararara. Ja mam stówkę.
Ja mam kapsla.
Jakie to jest mokre, kurde. Ale ona przemo...
Ale ja ci powiem, to w ogóle...
Ja pitole.
Ja bym nawet nie zwrócił na to uwagi, to wygląda jak papierek, nie?
Ale szajs, ty, jakie przemoczone, ale jest stuwa. Tu jest jakaś karteczka.
To jest w końcu stuwa!
Jest stuwa, jest stuwa!
Jest stuwa, jest!
Jest stuwa. No, teraz już tak, teraz już można. <laughs> pięćdziesiąt groszy. Kurde. Ale ja już i tak mam dzień zrobiony. Dzionek zrobiony, fajnie. Fajnie, jest pięćdziesiąt. Jest kolejna monetka do sakiewki. Chociaż już i teraz sakiewka to już jest. <laughs> To jest dopiero tutaj. Co to jest? Złotówa, jo? Jaka czerwona. Tu akurat przy tym. No to jest ziko kolejne. Ale patrzcie, to dalej zaczyna. Widzicie, teraz to już bardziej na tej kurtce widać. Masakiera, co za lato, kurde, to jest totalna katastrofa. Ale chociaż ta stuwa ratuje dzionek. Pogoda jest naprawdę. Ale tu mamy przy barze. Wyciągłem, wyciągłem. Pięć ziko. <laughs> Pięć ziko.
Tutaj to jest takie naprawdę wychodzone to pięć ziko, nie?
No wychodzone, wychodzone, bo jest naprawdę. To jest, uwierzcie mi, aż niewiarygodne, żeby na tyle osób, co wczoraj tu widać było na kamerach, że nie było po prostu gdzie ręcznika położyć, że nie ma nic, że tu wpadają takie kurde piątka, jedynka, pięćdziesiąt groszy i stuwa. <laughs> Artur już mówi, zawijamy się. Ale powiem wam szczerze, to naprawdę już jest na totalnej desperacji. To już jest na desperacji. Patrzcie, nawet telefon jest cały mokry, o. Widzicie, jaki ja jestem niewyraźny. <laughs> Jaki Artur jest niewyraźny.
Ale to szło. Prawie, prawie.
Zawijamy się, nie? Robimy podsumowanko i tyle.
Starczy na dziś.
Kończymy. Kończymy. Ale nie było licho. Nie, to nawet nie idzie nagrywać. Ile ja tu mówiłem? Ja mam dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy złote. sto dwadzieścia trzy złote. Love, zapalniczki szkieletor Artura, to sobie zobaczycie u niego. No to nawet nie idzie nagrywać. Wszystko zalane, wszystko. O, tak my wyglądamy.
Tak to niestety dzisiaj wygląda.
Ale było warto. Generalnie zawsze jest warto. Zawsze jest warto, przecież nie chodzimy po to, żeby tu, wiecie, nachapać się, chociaż jak taka stuwa wpadnie, no to jest petardziunia, nie?
No, grubo, grubo.
<laughs> Co lecimy, nie?
Lecimy.
Artur G T, wbijajcie do Artura. Nie, jestem cały mokry, mi się już nawet nie chce. Czapka to jest do wyrzymania. Nara!